Będzie widać obraz. Nagrywasz już?
Co?
To włącz nagrywanie tego z Xboxa. <clears throat> Później to się
Wytnie.
rozpocznij nagrywanie, czy tam przechwyć wideo, przechwyć zrzut ekranu? Nie, rozpocznij nagrywanie. Dobra. Uwaga.
Siemano kolano, dzisiaj właśnie sobie gramy w Minecrafta Dungeons.
Coś nowego na naszym kanale, Minecraft Dungeons.
No i teraz właśnie się wybieramy na misję.
Na kolejną misję.
Chcieliśmy wam pokazać na błotnistych bagnach.
Jaskinia, błękitna, błękitna, błotnista jaskinia.
Chcieliśmy wam takie coś. Błotnistne, błotnista jaskinia, no.
A tak poza tym, to jeżeli dopiero co jesteście nowi na naszym kanale, to radzę zasubskrybować, zasubskrybować, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Gramy dalej. Naszą misją dzisiaj jest co? Błotnista jaskinia.
No. Ciekawe, czy przejdziemy. Ja, ja raczej to przejdę, ale ty nie.
Myślisz, że nie przejdę?
No bo ty masz dwadzieścia sześć, a to jest poziom szósty.
Moc drużyny jest dwadzieścia sześć. Filmik będzie trwał około dziesięć minut. Także mamy czas.
Dobra, bierzemy ten poziom.
Zalecana moc dwadzieścia siedem. Moc drużyny jest dwadzieścia sześć. A moja dwadzieścia osiem. Nie, twoja dwadzieścia osiem.
No.
Także ja bym zaryzykował. Spróbujmy. Nie idźmy na łatwiznę. Spróbujmy pokonać trochę silniejszych przeciwników.
Ale i tak właśnie wcześniej pokonaliśmy. E, na szóstym, nie, na czwartym poziomie, no.
Chyba to był czwarty, no?
Ja mam czwarty, a.
A to była taka rozgrzewka wtedy tylko.
<laughs> No, teraz to jest
A teraz już jest poważniejsza sprawa. Teraz już jest poważniejsza sprawa. Czekamy, co się stanie.
poziom szósty.
Czekamy dalej. I zapraszamy do akcji.
Ej, dlaczego nic, nic się nie pokazało? <laughs> Szkoda.
Dobra, dobra. O, ja sobie wezmę moje strzały. Chociaż teraz może nie trzeba.
Ej, wiesz co? Wiesz co? Yy, normalnie ja mam zbroję, która ma trzydzieści dwa.
O, mam takie. Mhm.
Patrz, o tutaj.
Zbroja łuskowa to jest.
No.
Ale mam piękną kuszę, ale mi się podoba moja kusza.
Ja moja też jest dobra.
Jest to kusza rozrzutowa.
O, Jezus! Atakują mnie, zabija, zabiją, zabiją.
Dobra, dobrze można naokoło przejść. Ej, czekaj, ja tu już idę.
Nie no, poradzę sobie.
Tak?
Moje pszczółki też sobie radzą. O nie, jedna umarła.
Dobra.
Pim.
Idziemy dalej.
Ty ją zobacz. I
Ty, fajna muzyczka ogólnie jest. Ło, jakie slajmy!
wiedźmy dostał. O.
O, mam tutaj mega odpychowe strzały.
Dobra, leczymy się.
Uwielbiam je.
Ej, patrz, gdzie ten slime wylądował?
Nie.
No wyrzuciłem go.
Ej, Czary Mary, chodź tu. Nie odwraca się tyłem. Ja mam takie dwa małe miecze, które są bardzo szybkie. O kurczę, ale niestety są bardzo słabo zadają obrażenia. Dobra, ile to jest? Minus pięć. No, pierwsza część nie była aż taka zła.
Teraz, a potem już będzie o wiele gorzej.
Oni się będą rozkręcać. Zwiedź ruiny. Uuu, zwiedzimy sobie też ruiny.
Uuu, tutaj się zawala mu.
Zawala się?
Nie, nie zawala. O kurde, o kurde, padnę, padnę.
Poczekaj i ulecz się, włącz sobie uleczanie. To jest mięso, dawaj. Mięso, mięso. A, ty już jesteś bardziej naleczony niż ja. Naleczony? Co to za słowo?
Dobra, le- możesz się leczyć.
O, ja się podleczę, poczekam. W tym zaklętym kręgu. Ten zaklęty krąg daje plus trzy co pół sekundy.
No, bo ja to robię. Uuu.
A my dalej zwiedzamy ruiny. Czekajcie.
Co to jest?
Nie wiem, ale warto to zwiedzić, drogi Watsonie. Uwaga, włączę sobie strzały odpychające. O, tu jest coś jasnego. Czekaj, czekaj, stop. Włączymy mapę. Hmm, tutaj... Patrz, tutaj coś, coś na dole jest ciekawego.
Dobra, musimy iść tam. Dobra.
A, mi to w ogóle głowę cały czas ucina.
Uuu, kurde. Widzicie? Normalnie tam jest kilka tych, tych wykrzykników. Ja chyba wiem, co to oznacza, bo tam są tajne przejścia.
No. Co to jest tutaj takie? Dobra.
A sześć tego. Trzeba wyjść B.
Dobra. B.
No chodź.
Zapamiętałeś, w którą stronę mamy iść?
Tak, ja pamiętam. Musimy tam iść.
No to ja tu byłem. Powiedziałeś mi idź, a teraz idziemy w moją stronę. Musimy zwiedzić ruiny do końca.
No musimy tutaj wejść najpierw. O, tam też jest brama jakaś.
Aha, to była podpucha. O, uwaga, u góry są.
A.
U góry, u góry, tutaj u mnie są.
U mnie też.
Ogólnie też tutaj.
Jeden.
Biu, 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 biu.
Piu, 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 piu. O kurde. Slime? O nie, zabijałem ja go.
O, moje jest rozrzutowe.
O! Oni się dopiero rozkręcają, a potem to już normalnie nie będziemy wiedzieli, co się z nimi dzieje.
Ale ich tu odrzucam. Jestem na dole. G dwa.
Ja, jest, ja jestem na dole. Jesteś na górze.
Teraz z lewej jestem.
Ale mi tu atakowali, a ja muszę zbierać duszę, bo ja potrzebuję, żeby uruchomić moją kuszę.
Pim. Dobra.
Jest!
Uuu!
Drzwi otwarte.
Wygraliśmy.
No jeszcze nie. O kur... a to już jakieś kombinacje trzeba. Aha. Wszystko trzeba po prostu cisnąć. Mamy to... A! To pierwszy, ten lepszy. Ten... Idź tędy. No to idziemy. Uwaga na moby. Nie wiem, z której strony będą.
Tam.
A, byliśmy tu, tam weszliśmy, teraz musimy iść tu w prawo.
Jo, dawaj.
Drzwi? W naszej kolekcji jest to nowa gra, bo przeważnie do tej pory graliśmy w normalnego Minecrafta. No i do góry. Tak do <laughs> kółeczko żeśmy zrobili. <clears throat>
Ej, chyba...
Ej, znowu drzwi nam zamknęli przed nosem.
A.
Oj, tak jest.
Nie no, raz tam, raz tu.
O, ja uciekam.
O, tam są.
O, tu, tutaj są moje chłopaki. Tutaj was, załatwię wam.
Uuu! O kurde, u mnie dużo szkieletów jest.
A u mnie jest dużo czego? Czarodziejów. Dobrze się uleczyłem. Ej, oni mnie gonią. Oni są.
Dobra, stawiłem leczenie.
Co oni w ogóle? Co oni w ogóle chcą? A, i na leczenie. Oj, już nie zdążyłem. Leżę. Łops.
Dobra.
No.
Dobra, leczę się.
Lecz mnie.
O, dobra.
Muszę tego czarodzieja załatwić, bo to jest czarownica, nie?
No.
O, są strzały, a to były twoje. Dobra, weź sobie chleba.
Chleba, dobra. Ej. A no, tutaj jeszcze slajmik.
On jest na dole.
No, na dole.
Hop, siup. I już jestem na dole. O, rzuciłem T N T. Nie trafiłem w niego. Yeah, muszę później sobie zenchantować te moje miecze, sztyleciki malutkie, żeby miały, żeby miały większą moc.
Dawaj, chodź za mną.
Hop, siup.
Spadłem.
Ale jesteś czarodziej? Tu były zamknięte drzwi?
Tak.
Zamknięte. <laughs> Ciekawe, czy to jest dobra kombinacja. Dobra, ty się pobaw.
Nie wiem, chyba.
Dobra, zostaw mi.
Ciśnij.
O, jest. A one muszą być wszystkie u góry.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem, to chodzi o to tylko pewnie, żeby wszystko powciskać. Pierwszy.
Ja, ja byłem pierwszy. Ej, spadł.
Nie, no musisz po schodach wejść. Dobra, tu byliśmy w prawo.
Teraz tu.
Teraz tu. Uuu, jakaś magiczna ciemna skrzynia. O, o. O, ale mi się nazbierało gemów. No dwa i pół tysiąca.
A ja?
No niestety niecały tysiąc. Co to było?
Ty masz więcej?
Łup zarezerwowany.
Ty masz więcej?
O wiele więcej.
Co? Teraz ty musisz mi dawać gemy.
Teraz ja muszę robić gemy, no.
A ja wcześniej miałem więcej gemów.
Robić?
Ty bierz ten lepszy. <laughs>
No, nie udało się. Powróć do Łodzi. Jedziemy do Łodzi czy do Warszawy? Gdzie lepiej?
Do dupy.
Jest Łódź.
Uuu!
Jest! Udało się!
Potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
<laughs> Dziękujemy. To było na tyle z dzisiejszego Minecraft, Minecraft Dungeons.
Well done.
Także wracamy do obozu. Misja zakończona totalnym sukcesem. I co dalej? Dalej zapraszamy na kolejny odcinek, który będzie już niedługo. Być może już nie ze mną, ale być może będzie, na pewno będzie, nie być może, na pewno będzie bardzo ekscytujący, także na razie trzymajcie się i nie, nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z nowymi, być może Minecraft Dungeons.
O kurde.
Teraz widzimy nasz poziom. Mój jest poziom dwudziesty siódmy. To samo się przełączyło?
Co dostanę? Nie ja. Uuu, trzydzieści cztery.
Trzymajcie się. Na razie.
Nara.
Jeszcze są?